Cześć wszystkim. Na pewno niektórzy z Was znają mnie z prowadzenia live'ów i w związku z tym chciałbym zaproponować innym prowadzącym live'y, jeżeli ktoś taki tutaj jest. Zrobiłem coś, co może zwiększyć Wasze zasięgi, podnieść oglądalność, albo po prostu dla zabawy możecie wykorzystać to <clears throat> w swoich prezentacjach.
Stop. I want it. I want it.
Jest to skrypt, który odczytuje prezenty nadchodzące w live'ach, prezenty, które dają widzowie i dzięki temu może uruchamiać różnego rodzaju akcje.
I want it. I got it. I want it. I got it. I got it.
Ja mam u siebie podłączoną po prostu żarówkę, pasek LED, wyświetlacz i pompkę, która po prostu oblewa mnie wodą. Jakby ktoś chciał mnie utopić. W każdym razie urządzenie już jest dostępne. Można pisać do mnie prywatną wiadomość. Jeżeli chcecie, otrzymacie w komplecie urządzenie, komplet skryptów i oczywiście moje wsparcie techniczne. Dostajecie sam sterownik, więc jeżeli chcecie podłączyć do tego jakieś inne urządzenie, mogę to też wykonać. Natomiast podstawowy zestaw zawiera tylko skrypty, programy i sterownik, który steruje innymi urządzeniami. Dowolnie podłączonymi. Mogą być generalnie w podstawowej takiej wersji to są sterownik może sterować dwoma urządzeniami na 230 V, czyli może to być na przykład wentylator, żarówka, cokolwiek. <clears throat> Oczywiście nie przekraczając pewnych mocy. I mogą to też być urządzenia na 12 V i jedno urządzenie dedykowane, dowolne na 5 V. Jeżeli ktoś chce mieć ma jakieś specjalne życzenia, też to omawiam przed kupnem. Mogę napisać dowolny skrypt na przykład do diod programowalnych, które mogę ożywić, wywołać jakieś specjalne sceny świetlne. Dowolność jest olbrzymia. Także zapraszam zainteresowanych do pisania prywatnych wiadomości i składania zamówień.